Dzień dobry, pytacie mnie często, szczególnie ostatnio, co zrobić, żeby jakoś godnie funkcjonować na emeryturze, jeżeli oczywiście chodzi o środki finansowe. No to powiem Wam, co ja zrobiłam w tym względzie dla samej siebie. Może zaczerpniecie z tego jakąś inspirację. Otóż od 20 lat odkładam w jakiś tam sposób na swoją emeryturę. Oczywiście te metody w międzyczasie się zmieniały, aczkolwiek dzięki każdej z nich udało mi się pewną kwotę uzbierać i czuję się dzięki temu bezpieczniej. I teraz powiem Wam, jak to wygląda u mnie na dzień dzisiejszy. Mam to tak zaplanowane, że kiedy już uzyskam wiek emerytalny, to owszem, przejdę na tą emeryturę, wezmę to, co ZUS będzie chciał mi dać na tamten moment. Skądinąd wiem, że będą to śmieszne pieniądze, ale zawsze, nawet zakładając, że będzie to 1000 zł, to jest to 1000 zł, który mam już w garści. Oczywiście nie zamierzam spocząć na laurach i natychmiast siedzieć brzuchem do góry, bo wiecie, że to nie w moim stylu, czyli znowu zacznę pracować, tak? Przerwa może będzie 2 tygodnie, jak siebie znam, i znowu wrócę do pracy. To znaczy od początku otwieram działalność. I teraz co zyskuję? Będąc już na emeryturze, zyskuję to, że nie muszę płacić składek emerytalnych. Będę musiała tylko płacić składki zdrowotne, co znacznie obniży koszty prowadzenia działalności. I teraz tak, nie po to to będę obniżać, żeby to przejeść, tylko te środki, które wcześniej wpłacałam na emeryturę, postaram się odłożyć. Przez co zwiększę swój kapitał na przyszłość. Na ten czas, kiedy już pracować nie będę chciała. Zakładam sobie w tej chwili, że popracuję jeszcze, będąc już w wieku takim emerytalnym, przynajmniej 5 lat. Wiem, nie w każdym zawodzie jest to możliwe i wykonalne, natomiast u mnie przy pracy biurowej mam nadzieję, że nie dopadnie mnie skleroza i że dam radę do 65 przynajmniej lat dopracować.
Dlaczego w ten sposób? Bo dzięki temu, że już dostanę jakieś środki z ZUS-u, mimo że one będą minimalne, i dzięki temu, że składki będę płaciła do ZUS-u już tylko i wyłącznie zdrowotne, jestem w stanie realnie odłożyć całkiem spore pieniądze. I one zwiększą mój kapitał, który będę wykorzystywać i konsumować już wtedy, kiedy pracować przestanę faktycznie. Kiedy ja sobie już powiem, że już nie chcę. Mogę w tym momencie większą swobodę mieć, bo nie muszę już każdej jednej złotówki gdzieś tam zarobić i tak bardzo, bardzo się sprężać. Myślę, że będę mogła troszeczkę podejść do tej pracy bardziej na luzie, bo już nie będzie takiego nacisku, że coś muszę. To też jest fajne, tak? Czyli równocześnie można trochę już korzystać z życia, a jeszcze sobie dorobić i zwiększyć sobie szansę na uzbieranie czegoś, co zapewni nam środki na dalsze funkcjonowanie. I takie opcje Wam polecam. Jeżeli chcecie w jakiś sposób uzbierać sobie te środki już teraz, będąc jeszcze w wieku produkcyjnym, to zapraszam do mnie. Mam naprawdę kilka fajnych, ciekawych instrumentów i zachęcam, korzystajcie z ulg podatkowych i z konta IKZE. To jest świetne rozwiązanie, bo 17% zysku rocznie nikt Wam nie da. I na pewno nie w obecnych warunkach. I na pewno nie przy instrumentach, które nie mają żadnego ryzyka. Także zachęcam. Jak coś, to dzwońcie, pytajcie, wszystko wytłumaczę.